Cześć! Z tej strony Joanna i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z budowania, a właściwie tutaj będzie samo meblowanie domku, zielonego domku, ponieważ stwierdziłam, że budowanie no nie było na tyle ciekawe i tak długo to trwało, że w ogóle byście się zanudzili. Także generalnie zobaczycie sobie samo meblowanie w środku i przy okazji sobie pogadamy właśnie, bo dawno nie mieliśmy już okazji tak, wiecie, po prostu pogadać i a w międzyczasie sobie popatrzeć na to, jak ja się męczę z tym meblowaniem. Także wiecie, może być zabawnie. <laughs> Dobra, słuchajcie, to jest zielony domek, który już y, myślę, że widzieliście w pierwszym odcinku nowej serii y, związanej z wiejską sielanką, z nowym dodatkiem. Y, nagrywam to dużo, dużo wcześniej, dlatego że jak wy to teraz widzicie, to ja prawdopodobnie przebywam na wakacjach. Jestem nad morzem, wyleguję się na plaży i kąpię się w morzu, także no przykro mi bardzo dla tych osób, y, które siedzą w tej chwili w domu, to wiecie, ściskam Was i strasznie Wam współczuję, bo ja w tej chwili mam zupełnie, zupełnie inne dni i oczywiście życzę z całego serca wszystkim, którzy jeszcze nie wyjechali, a będą mieć taką możliwość, żeby dobrze spędzili ten czas, ten wyjazd i jeśli nie wyjeżdżacie, to też żebyście znaleźli sobie takie zajęcia, z których będziecie zadowoleni, wiecie, będziecie mieć satysfakcję, że czujecie te wakacje i czas wolny. Także pamiętajcie, żeby z tego dobrze korzystać. Dobra, ale teraz przechodzimy już do tego tematu, o którym chciałam pogadać. To znaczy jest ich w sumie kilka. Natomiast zacznę od tego, że ten dom tutaj widzicie, jak ja buduję jeszcze przed wyjściem wiejskiej sielanki. Także on się prawdopodobnie troszeczkę różni od tego, który być może zobaczyliście już w pierwszym odcinku nowej serii. Nie będę tutaj jeszcze mówiła tytułu tej <laughs> nowej serii, ponieważ nie mam go na tą chwilę jeszcze ustalonego, tak wiecie, na sto procent, także nie chcę mówić, ale no, będę się posługiwała po prostu, że nowa seria, no to będziecie wiedzieć, o co chodzi. Także mam nadzieję, że jesteście już po pierwszym odcinku. Jeśli nie widzieliście, to Was serdecznie do niego zapraszam. No i właśnie, on się będzie różnił, dlatego że jest budowany przed wyjściem wiejskiej sielanki, w związku z tym nie ma on w sobie żadnych rzeczy, które zawiera wiejska sielanka. No i prawdopodobnie ja go po prostu na szybko, naprawdę na szybko zmieniłam. Yy, jeszcze właśnie przed moim wyjazdem, czyli no tuż po wyjściu dodatku, a przed moim wyjazdem dosłownie chwilkę. Miałam bardzo mało czasu, ale stwierdziłam, że może chcielibyście zobaczyć, jak go meblowałam, yy, ponieważ yy, włożyłam w niego sporo pracy, pracy, można to tak nazwać, wiecie o co chodzi, nie? Pracy, <laughs> jak to brzmi w ogóle. No ale wiecie, no namęczyłam się z nim, szczerze mówiąc. Chciałam, żeby on był bardzo dopracowany, dlatego właśnie na przykład łazienkę, którą widzieliście i teraz tą pralnię, to widać, że jest bardzo dużo rzeczy tam. Ja nie lubię ostatnio, wiecie, meblować takich pustych pomieszczeń. Lubię, jak one są Takie zagracone właśnie jakimiś, nie wiem, kosmetykami czy czymkolwiek, żeby było widać takie, wiecie, wrażenie, że, że ktoś tam mieszka, że no wiecie, na co dzień też nie macie tak w łazienkach, że macie idealnie czysto i schludnie i wszystko idealnie poukładane zawsze w szafkach albo na blacie gdzieś po prostu pięknie. No to jest normalne, że rano człowiek się gdzieś spieszy i po prostu, no wiecie, tu coś zostawi, tam coś postawi i no kurczę, no zawsze jest ten taki chaos łazienkowy. No nie wiem, chyba że wy tak nie macie, ale ja tak mam. Chaos łazienkowy zawsze. Także chciałam, żeby właśnie to tak wyglądało, że ktoś tam po prostu mieszka, że ktoś ten dom użytkuje. E, przy okazji właśnie jak z wami sobie gadam, to nie miałam okazji też, yy, przy okazji nie miałam okazji. <laughs> Dobra, wiecie o co chodzi. Nie miałam y, możliwości podzielić się z wami y, swoją y, opinią, swoimi wrażeniami na temat y, tego pakietu, który wyszedł przed Wiejską Sielanką. Y, teraz jak on się nazywa? Wystrój Marzeń? O matko, zabijcie mnie. Chyba tak. Wystrój Marzeń. Ym, w każdym razie chciałam wam powiedzieć swoją opinię, dlatego że wiem, że wszyscy się nim raczej zachwycają, są mega zadowoleni. Natomiast ja ten pakiet dzielę jakby na, na dwie części, na dwie, no powiedzmy na dwie części. Jedna część to jest właśnie strefa budowania, meblowania, wszystkie właśnie meble, które tam dochodzą i no, wszystko, co doszło, jeśli chodzi o właśnie meble z tego pakietu, jest cudowne, po prostu kocham, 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 uwielbiam po prostu jak oni się, twórcy gry się bardzo, bardzo przyłożyli do tego i widać to po prostu, bo widać, że te meble nie są byle jakie. Jest dużo dodatków różnych, wiecie, takich pierdółek tak zwanych. Są piękne kuchnie, które właśnie tutaj też wykorzystałam. Są te niesamowite tapczany, te, wiecie, łączone, te takie, jak to się nazywa, zapomniałam. No ale wiecie o co chodzi, te łączone, tak, te takie segmenty, co możemy łączyć, to jest naprawdę śliczne. No tylko tu akurat w tej kwestii trochę zawalili, bo ze światłem jest problem. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale mm, trzeba bardzo dobrze to oświetlić, żeby to wyglądało jako całość, bo jak się źle doświetli, to wtedy yy, tak się robi jakoś, że wie, część danej kanapy jest biała, a część jest bardziej powiedzmy beżowa albo żółta, bo oświetlenie jest w tym miejscu już trochę inne, więc to tam trochę zawalili z tym oświetleniem, ale nie ma co narzekać, ja się mega z tego cieszę i wszystkie mebelki, które doszły, są po prostu piękne, urocze, każdemu je polecam, bo ich jest bardzo, bardzo dużo, także fajnie. Natomiast druga część tego pakietu, w sensie ja sobie tak dzielę na te dwie części, to jest rozgrywka i rozgrywka w ogóle mi nie pasuje. I już Wam mówię dlaczego. Dlatego, że ja absolutnie nie lubię budować i meblować że tak powiem, na zawołanie jak muszę. Wiecie, o co mi chodzi? Po prostu tam dochodzi nam kariera, w której ja ze swoim simem, simką muszę codziennie chodzić do tej pracy i codziennie te pomieszczenia zmieniać, meblować, kombinować i tak dalej. I ja po prostu nie jestem w stanie tego zrobić. Ja może też w złym czasie po prostu grałam, ponieważ no dosyć kiepsko się czułam fizycznie i włączyłam na chwilę ten pakiet, żeby zobaczyć, co to w ogóle jest. I to nie było dla mnie. Ja po prostu wytrzymałam chyba dwa albo trzy dni z simką, poszłam do tej pracy i zrobiłam dwie albo może maksymalnie trzy takie przeróbki pomieszczeń. I słuchajcie, ja nie byłabym w stanie dalej grać tą simką. Ja bym po prostu ją wysyłała samą do pracy, bo jest też tam taka opcja, że nie musimy z nią iść, co jest no fajne, fajne, fajne. Natomiast myślę, że to no nie na tym polega ten pakiet, tak? Także raczej chodziło o to, żeby właśnie chodzić z tymi simami i, i z nimi e, właśnie wszystko zmieniać i tak dalej. Natomiast to mi totalnie nie leży, ponieważ ja po prostu tego, ja tego nie czuję. Wiecie, ja nie, nie jestem osobą, która może codziennie nagrywać filmy i meblować. Ja podziwiam wszystkich, naprawdę. Ja oglądam czasem meblowanie, budowanie gdzieś tam na zagranicznym YouTubie i powiem Wam, że tam są, jest masa osób, które mają kanały tylko i wyłącznie z meblowania i z budowania. I na przykład wstawiają filmy co dwa, trzy dni. I ja totalnie je podziwiam, po prostu podziwiam, bo no ja bym tak nie mogła, nie? Po prostu no nie byłabym w stanie codziennie meblować, budować. To na to, to wiecie, muszę mieć wenę, muszę mieć czas, muszę mieć ochotę, muszę mieć jakiś taki, nie wiem, wewnętrzny zapalnik, <laughs> żeby zrobić to, wiecie, żeby się do tego jakby zmobilizować. I tu właśnie ten zielony domek bardzo mi się dobrze meblowało, no po prostu super. I on generalnie z założenia miał być taki średnio nowoczesny, w sensie właśnie no nie jakiś taki bardzo, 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 bardzo wiejski i taki ubogi i biedny i nie wiadomo co, ale też nie, no nie taki bardzo nowoczesny, wiecie, no jakieś takie eleganckie meble i wszystko takie zadbane i tak dalej. To też nie o to mi chodziło. Natomiast kuchnia, jak widzicie, właśnie jest ta z tego pakietu nowego, dlatego że, no dlatego, że po prostu ten kolor mnie urzekł. Ta niebieska kuchnia z tym takim brązem jasnym, to jest coś nieziemskiego i ja po prostu totalnie się w niej zakochałam i dlatego taką zrobiłam. Ale nie wiem, czy ja tego nie zmieniłam na pierwszy odcinek nowej, nowej serii, ale na tą chwilę ja tego nie wiem, ponieważ no jeszcze nie mam tego dodatku, więc nie wiem, co zrobiłam. Także dlatego właśnie ten dom, który widzicie, może się różnić od tego ostatecznego, od tej właśnie wersji finalnej, którą widzicie w pierwszym odcinku nowej serii. Natomiast chciałam powiedzieć też, że ten domek chciałabym Wam w ogóle udostępnić, także nie wiem, co o tym myślicie.
I też nie wiem, jaką wersję udostępnić. Być może udostępnię właśnie tę wersję, taką jeszcze bez wiejskiej sielanki, dlatego że być może ktoś z Was tego dodatku nie ma. Być może czekacie na promocję, być może czekacie na, nie wiem, jakąś inną okazję, żeby go kupić, nie wiem, urodziny, imieniny i wiecie, chcecie go po prostu dostać od kogoś. Także być może udostępnię tą wersję domku, natomiast nie wiem, czy ona jest już udostępniona w tej chwili, jak to oglądacie. Tego Wam też nie potrafię w tej chwili powiedzieć, no ponieważ nie wiem. Nie wiem, jak to będzie. Chciałam, dla mnie najważniejsze było, żeby nagrać Wam ten filmik, żebyście coś mieli, jak ja będę na wakacjach i żebyście nie zostali bez niczego, ponieważ bardzo, bardzo chciałabym wrócić po prostu do nagrywania. Także ta wiejska sielanka dała mi trochę takiego kopa, żeby się zmobilizować. No wcześniejsze miałam, wcześniej miałam no, różne takie nietypowe zmiany, problemy powiedzmy, i które nie pozwalały mi usiąść przy komputerze i nagrywać i w ogóle nie pozwalały mi, słuchajcie, nawet siedzieć przy komputerze, żeby cokolwiek obejrzeć, zobaczyć, no nie wiem, nawet już nie mówię o włączaniu gry. Także no nie miałam łatwo, nie miałam łatwo, natomiast teraz już jest lepiej i um, mogę się, że tak powiem, jakoś zmobilizować do tego, żeby właśnie sobie z Wami chwilę pogadać. No i jestem bardzo ciekawa też, co tam u Was słychać, jak żyjecie, jak spędzacie wakacje. Napiszcie mi, czy gdzieś wyjeżdżacie, czy siedzicie w domu, co lubicie robić w czasie wolnym, bo wiem, że też są osoby, które normalnie mają urlop, ponieważ pracują, tak jak, tak jak ja i po prostu mają te dwa tygodnie wolnego, albo więcej, jeśli ktoś sobie uzbiera urlop, to może mieć trochę więcej. Ale no dajcie znać koniecznie, czy gdzieś właśnie wyjeżdżacie, co robicie, jak się czujecie, czy jesteście zdrowi, czy jesteście szczęśliwi i zadowoleni ze swojego życia aktualnego, czy nie. Bo ja jestem bardzo ciekawa, co u Was słychać. Myślę, że o, o tym, dlaczego mnie tak długo nie było, pogadamy sobie innym razem, ponieważ teraz jakoś nie mam na to ochoty i weny. Być może jak wrócę właśnie z mojego urlopu, to wtedy Wam coś bardziej poopowiadam. Natomiast muszę się do tego, że tak powiem, muszę do tego dojrzeć. O, może tak. <laughs> Wiecie, nie zawsze jest łatwo mówić o wszystkim. Nie zawsze człowiek chce się ze wszystkimi wszystkim dzielić, także no to myślę jest dosyć normalne, ale jeśli, jeśli um, będę miała taką ochotę i taką potrzebę, to na pewno Wam o tym opowiem.
Natomiast jeszcze chciałam Wam powiedzieć a propos tego domku, bo już wiecie teraz, że on jest stworzony do serii i właśnie dlatego ma taki, a nie inny układ pomieszczeń, czyli ma, ma kuchnię oczywiście, łazienki dwie, ma salon, ma y, sypialnię główną y, dla małżeństwa, które tam sobie wcześniej żyło, a teraz, y, jak wiecie, no już została jedna osoba z tego małżeństwa. U góry jest pokój dziecka, no bo dziecko było planowane, wyczekiwane i dlatego pokój dziecka jest. Jest też pokój gościnny, który właśnie, jak wiecie, służy do, do spania głównej bohaterki, <laughs> która tam po prostu będzie miała możliwość pomieszkiwania, bo stwierdziłam, że no przecież nie umieszczę jej w namiocie, nie? <laughs> Chociaż miałam taką myśl na początku, że może ona będzie spała w namiocie. Ale nie, stwierdziłam, że jednak pokój gościnny taki, albo właśnie w przyszłości on może być pokojem nastolatka lub nastolatki. Wiecie, można zmienić kolor z różowego na inny i ze spokojem może on się nadawać dla właśnie jakiegoś yy, podrośniętego dziecka. <laughs> Nie no, śmieję się. Dla nastolatka myślę spokojnie się da. I u góry też jest taki no, spory korytarz koło schodów, który jest połączony z takim pomieszczeniem, yy, z takim pomieszczeniem z kominkiem, ze stolikiem do gier, czyli tam do kart bodajże, z jakimś tam barkiem, tak, na drinki, żeby można sobie przy kominku usiąść albo przy kartach, wiecie, czegoś się napić. I jest tam takie też małe właśnie biuro. Biuro to takie dużo powiedziane w sumie, <laughs> tam stoi tylko takie biurko totalnie zagracone i, i można tam sobie przysiąść i właśnie kto chce, może tam sobie wrzucić komputer. Natomiast ja w tej, w tej rozgrywce nowej absolutnie komputera nie widzę i jakoś tak w sensie może laptopa na zasadzie, że mm, główni bohaterowie by tam przywieźli tego laptopa ze sobą, to jeszcze, ale generalnie to miał być taki dom, dom spokojny, taki mm, właśnie bliski naturze, dlatego jest też ogród, są też pszczółki, są też, jest możliwość też hodowania owadów. No i później właśnie jak ta wiejska sielanka już się pojawi, pojawi, a w tym przypadku już się pojawiła, no ale tutaj mówię o tym stanie domu, jaki teraz widzimy, no to mm, później się pojawi wiejska sielanka, więcej zwierząt i ten ogród można przerobić, ponieważ tą działkę można przenieść na większą działkę. I taki był mój pomysł, zamysł od początku, że zbuduję ją, ten dom zbuduję na mniejszej działce, to jest chyba trzydzieści na dwadzieścia.
E, I to jest w ogóle budowane w Brindleton Bay. Tu widzicie w ogóle tytuł tego, tej działki, nazwę tam w rogu po lewej stronie widać. No więc to jest w Brindleton Bay budowane i to jest chyba trzydzieści na dwadzieścia, a mm, właśnie chciałam, żeby to była dosyć taka mała, taka myślę uniwersalna działka, żeby można było po prostu wszystko przenieść później do y, Henford y, i tam na jakąś właśnie większą, y, taką fajną wiejską działkę. I żeby można było ten ogród rozbudować, żeby można tam było dodać właśnie jakieś zwierzaki, jakiś taki bardziej no, ogród większy niż te kilka doniczek, które tu się znajdują. Ale myślę, że też nie każdy chce mieć taki wielki ogród i fajnie jest może udostępnić ten dom właśnie w takiej formie, żeby ten ogród był powiedzmy minimalny, jeśli ktoś no, nie lubi, wiecie, tych wszystkich zajęć w ogrodzie na świeżym powietrzu. Są przecież osoby, które lubią grać tylko w domach. W ogóle a propos e, gry w domach, to jeszcze Wam szybko powiem. Normalnie aż mnie wzięło na gadanie, słuchajcie, jestem w szoku. E, to Wam szybko powiem, że mm, ja jak buduję swoje jakieś tam domy, albo mieszkania oczywiście w mieście, tak, to już nie ma znaczenia, to nigdy nie daję do tych domów masę rzeczy, dlatego że w sensie mam na myśli, no nie wiem, nie robię piwnicy z kręgielnią, yy, nie wiem, no nie daję wszystkich atrakcji, wszystkich yy, zajęć, takich rozrywek, które mogą być w Simsach, yy, ponieważ yy, uważam, że fajnie jest te zajęcia mieć poza domem, bo to nas jakby zmusza trochę z naszymi simami, żeby po prostu gdzieś wyjść, pójść z nimi, coś zwiedzić, poznać innych simów, właśnie wyjść na jakieś karaoke, na kręgle. To są takie rzeczy, których ja nigdy w domu nie daję, bo no chyba, że simka ma ćwiczyć śpiewanie czy coś, no to wiecie, no wyjątkowo można po prostu coś takiego zrobić. Oczywiście, że tak, ale generalnie jedynie co to basen, to tak, basen mogę dać jak najbardziej, żeby sobie popływali, ale tych wszystkich takich większych zajęć to staram się właśnie nie dawać w domach, tylko, tylko właśnie, żeby wychodzić z simami i żeby ta nasza gra była taka różnorodna, bo zauważyłam, że wiele osób lubi, jak wszystko ma się w domu upchane i, i jakby tylko ta rozgrywka opiera się na życiu w domu, a jakoś dla mnie jest to po prostu um, takie dosyć męczące, duszące, nie wiem jak to powiedzieć, wiecie, no nie, nie, nie lubię tego siedzie, siedzenia tylko w jednym domu, w jednym pomieszczeniu.
Oczywiście jak nagrywam dla Was rozgrywkę z naszych serii, no to często siedzimy w jakimś domu i tak dalej, ale nie zawsze, no bo to wiecie też, no nie zawsze, nie zawsze. Simowie też wychodzą, ale chyba jako, że no odcinek, wiecie, nie trwa sto lat, tylko tam powiedzmy dwadzieścia trzydzieści minut, no to żeby w tych dwudziestu trzydziestu minutach coś porobić w domu, no to to jest, wiecie, mało czasu tak naprawdę i jak się nagrywa, to trochę to inaczej wygląda niż jak się gra samemu. Ja jak gram sama, to właśnie nigdy nie umieszczam tych wszystkich atrakcji w domu, tylko, że tak powiem, ruszam dy. <laughs> Wiecie co? Cztery litery z moimi simami i wychodzimy. W ogóle jeszcze chciałam Wam powiedzieć, nie wiem, czy Wy tak macie, ale ja generalnie jak jest właśnie ten letni okres u nas w prawdziwym życiu, jest lato, jest upał, jest gorąco i ja tylko marzę o tym, żeby codziennie jeść lody i wiecie, kąpać się w basenie albo w jeziorze, no czy tam w morzu, jeśli ma się możliwość, to z moimi simami prywatnie cały czas jeżdżę do Sulani. Słuchajcie, ja cały czas jeżdżę do Sulani. Nawet ostatnio zrobiłam sobie tam działkę na wynajem, w sensie na, wiecie, na wyjazd wakacyjny. Można sobie teraz te działki przerabiać wszystkie w całym świecie. Jeśli macie ten dodatek Śnieżna Eskapada, to możecie sobie te działki przerabiać jako właśnie wakacyjne, że tak powiem, i jechać z simami do innego miasta na wakacje. No chyba że to doszło w aktualizacji. Kurczę, teraz nie wiem. Musicie mnie poprawić. Jeśli źle mówię, to poprawcie mnie. Czy to doszło w aktualizacji, tę możliwość wyjazdów na różne działki w różnych miastach jako wakacje, czy to doszło w Śnieżnej Eskapadzie? Bo mi się myli, bo tam ze Śnieżną Eskapadą były właśnie jakieś duże aktualizacje i teraz tak nie do końca wiem, co było w, nie, w aktualizacji, a co było w dodatku. No ale w każdym razie wiecie, o co mi chodzi. I ja po prostu y, zbudowałam sobie działkę w Sulani, ale taką typowo plażę y, i tam mam tylko y, namiot, namioty w liczbie mnogiej. <laughs> Namioty, tam mam, wiecie, ognisko, mam grilla, mam leżaki do opalania, ręczniki, jakaś tam, yy, ta, no jak to się nazywa, taka ślizgawka wodna, żeby oni mogli się, wiecie, ślizgać w tej ślizgawce i jeszcze na kodzie jak się ustawi, to można zrobić tak, że ta ślizgawka jakby wjeżdża trochę do wody, do, wiecie, wody tej morskiej z Sulani, także w ogóle to jest super. Także to Wam mogę podpowiedzieć, jeśli tak nie robiliście, że na kodzie B B Move Objects On można ją po prostu tak trochę, wiecie, do wody włożyć bardziej i simowie też mogą się tam ślizgać i oni wtedy w tej wodzie lądują i to jest po prostu super.
Także ja zawsze właśnie robię takie działki na lato, typowo, żeby oni mogli się pobawić, zrelaksować, żeby mogli popływać, żeby mogli plażować, wiecie, kopią sobie tam zamki z piasku i szukają muszelek i, i to są takie, by się wydawało, banalne zajęcia, ale tak naprawdę to w sumie my też tak się zachowujemy, prawda? Gdzieś wyjeżdżamy na plażę w sensie, tak? Gdzieś, czy to w Polsce, czy za granicą. No może za granicą bardziej się zwiedza, więcej się chodzi. W Polsce ja bardziej na przykład, ja lubię leżeć na plaży, lubię czytać książkę, lubię się relaksować, lubię się kąpać w morzu, ale lubię też spacerować po lesie. Lubię, jak jest obok morza jakiś pas zieleni, jakiś pas lasu, gdzie można czy pojeździć rowerem, czy właśnie no po prostu pieszo pochodzić na spacerki, to, to bardzo lubię, serio, to jest fajne. Natomiast no, nie jestem osobą, która by się miała, mogła smażyć, tak <laughs> wiecie, w cudzysłowie smażyć na plaży cały czas, po prostu aż tak to nie. Ja muszę mieć trochę cienia, trochę słońca, trochę wody, wiecie, tak książka, jak książka mnie wciągnie, no to już mnie nie ma na cały dzień, to mogę siedzieć, ale to wtedy w cieniu pod parasolem, głównie z książeczką i, i mogę czytać. A jeśli chodzi o czytanie, to właśnie napiszcie mi, czy macie jakieś swoje ulubione książki na wakacje. Ja czytam ym, fantastykę głównie. No właściwie tak, właściwie to głównie fantastykę. W sumie nie wiem, czy ostatnio cokolwiek innego czytałam. <laughs> Chyba tylko tą fantastykę. No, także a lubię fantastykę, dlatego że mm, tam może się stać wszystko. Wiecie, nie ma tych takich właśnie ograniczeń. Także też właśnie lubię nasze, moje serie w Simsach z jakimiś takimi wątkami, powiedzmy, nadnaturalnymi, dlatego że tam mogę wymyślać, wiecie, wszystko, co tylko chcę i nie mam ograniczeń typowo, że mój Sim zje śniadanie, pójdzie do pracy, poogląda telewizję i zrobi kolację i pójdzie spać, nie? Na tej zasadzie. Także yy, fajne jest to, że można sobie właśnie powymyślać różne rzeczy. No, ale ja będę kończyła. Mam nadzieję, że Wam się miło oglądało i miło słuchało. Napiszcie, co u Was słychać i w ogóle co myślicie. Co myślicie o tej budowli, o tym meblowaniu, o tym, jak ten środek domku wygląda. Nie wiem, być może już mi coś pisaliście pod pierwszym odcinkiem, ale no mówię, no jestem na wakacjach, także sobie to wszystko nadrobię później i myślę, że fajnie to ogólnie wygląda ten domek i że jeśli go udost- nie wiem, czy już go udostępniłam, czy jeszcze nie, także sprawdźcie sobie w galerii. Jak go nie będzie, to oczywiście przypomnijcie mi w komentarzach, że mam go udostępnić, to jak wrócę, to to zrobię, ok? Tak możemy się umówić? No, a teraz mm, Pooglądajcie sobie jeszcze takie piękne ujęcia z tego domu, yy, z kamerą, właśnie nie zdjęcia, tylko takie, wiecie, wejścia. Także zostawiam Was już z tym domkiem yy, i jeszcze popatrzcie sobie na niego, jak on wyglądał w oryginale przed wyjściem wiejskiej sielanki. Przesyłam Wam gorące buziaki i trzymajcie się ciepło i no, całusy dla Was i wiecie, bawcie się dobrze podczas swojego wolnego czasu. Do usłyszenia. Pa, pa!